Szanowni Państwo, w ostatni piątek w Samorządowej Szkole Podstawowej imienia księdza Władysława Latosa w Kamieńczycach nasza księgarnia miała zaszczyt zorganizować akcję proczytalniczą. Na czym ona polegała? A mianowicie wraz z panią dyrektor szkoły Magdaleną Wilk przeczytaliśmy bajeczkę o koniku Kleksiku, a także opowiedzieliśmy o tym, jak ważne jest czytanie w rozwoju dziecka. Opowiedzieliśmy także, jak powstaje książka, <clears throat> co musi zrobić pisarz, co musi zrobić wydawca, księgarz, jaka jest rola księgarni właśnie w dystrybucji książki, w tym, że każdy może sobie pójść i właśnie kupić książeczkę w księgarni albo w różny inny sposób. Zresztą żeśmy też mówili, że w księgarnia w tej chwili nie tylko znajduje się, nie tylko sprzedaje książki, ale także artykuły papiernicze, szkolne, także właśnie o tym żeśmy mówili z dziećmi. Dzieci były zadowolone, wysłuchały nas. Bajeczka się podobała, jedną książeczkę żeśmy przekazali do biblioteki. Mam nadzieję, że to spotkanie wkrótce powtórzymy. Dziękuję bardzo.